Telefon dzwonił uporczywie, wyrywając mnie ze słodkiego uścisku snu. Wstałem, usiadłem na łóżku i spojrzałem na dzwoniące urządzenie, mając nadzieję, że to po prostu zły numer, ale połączenie nie ustawało. W końcu, zbierając odwagę, podniosłem słuchawkę. Gotowy słuchać rozmówcy. To Bima, kierownik klubu z epoki brązu, w którym pracowałem w weekendy. Głos z drugiego końca linii poinformował mnie. Cześć, jakiś komik cię szuka. Nalega, żebyś wystąpił na jego rocznicy. Mówi, że zapłaci dobre pieniądze. Wieczorem będą świętować poza miastem w starym motelu zamkowym. Co powiecie na ten pomysł? Moja żona pojechała do swoich rodziców, a moja córka mieszka u moich, więc czemu nie? O której godzinie? Odpowiedziałem, o 7 wieczorem. Bima odpowiedział. Okej, będę tam. Zakończyłem rozmowę. Odłożyłem słuchawkę, włączyłem gramofon, włożyłem płytę winylową i nalałem sobie trochę whisky, ale nagle ktoś zapukał do drzwi. Podszedłem i zajrzałem przez wizjer. Stał tam posłaniec w mundurze z kopertą w rękach, otworzyłem drzwi, a on w milczeniu podał mi kopertę, po czym wyszedł. Wróciłem do kuchni, otworzyłem kopertę i znalazłem kartkę i kilka dolarów, depozyt za występ, po czym wróciłem do pokoju. Zmieniłem płytę i usiadłem na krześle, delektując się chwilą. Rozmyślając o moim życiu z moją żoną Swietłaną, poznaliśmy się na czyjejś rocznicy, gdy miałem mniej niż 30 lat. W tym czasie grałem z chłopakami, zapewniając akompaniament muzyczny, a Swietłana wyróżniała się wśród gości, tańczyliśmy. A po rocznicy odwiozłem ją do domu. Tak zaczęła się nasza historia, która trwała prawie 15 lat. Swietłana i ja. Po dokładnym rozważeniu sytuacji zdecydowaliśmy, że najlepiej będzie się pobrać. Nasz ślub odbył się we wrześniu, chociaż nie mieliśmy luksusowej uroczystości. Cieszyliśmy się, że mamy wokół siebie przyjaciół, rodziców i bliskich krewnych. 3 lata po ślubie dołączyła do nas nasza córka. Pracując jako inżynier w fabryce, znajdowałem ukojenie w weekendowe wieczory w przytulnym małym klubie Bronze Age, gdzie grano radziecki rock and roll z lat 70. W młodości udało mi się nie tylko studiować w Instytucie Inżynierii, ale także ukończyć szkołę muzyczną. Muzyka zawsze była moją twierdzą, pomagała mi pokonywać trudności. Zebrawszy mały zespół, zaczęliśmy wykonywać covery zapomnianych zespołów i odkryliśmy, że w naszym mieście jest wielu fanów tej muzyki. Svetlana zajmowała się projektowaniem krajobrazu i tworzyła projekty dla zamożnych klientów. Z czasem stała się rozchwytywana w tej dziedzinie, co doprowadziło do częstszych podróży służbowych. Jednak zawsze wierzyłem w moją żonę i osiągnęliśmy przyzwoity standard życia, pozwalający nam cieszyć się zarówno codziennością, jak i rozrywką, niespodziewanie dla mnie.
Dowiedziałem się, że właściciele klubu z epoki brązu planują opuścić kraj i pilnie sprzedać klub po dość korzystnej cenie, bez większego wahania i pożyczając pieniądze od moich rodziców. Wziąłem pożyczkę w banku, dodałem wszystkie swoje oszczędności i kupiłem klub, rejestrując transakcję na nazwisko mojego ojca, który korzystał z ulg podatkowych. To była moja decyzja, a Swietłana nie była o tym świadoma. Decydując się poczekać na jej powrót, postanowiłem uczcić nasz nowy nabytek i omówić kolejne kroki. Czy powinienem odejść z pracy w fabryce i poświęcić się całkowicie klubowi, czy też kontynuować balansowanie między tymi dwiema sferami? Po lunchu skontaktowałem się z chłopakami, prosząc ich, aby przyszli wcześniej do motelu, aby rozstawić sprzęt. Próbując skontaktować się ze Swietłaną, ale stojąc naprzeciwko jej wyłączonego telefonu, postanowiłem oddzwonić później, zakładając, że bateria się wyczerpała. Przebrawszy się w odpowiedni strój i zabierając niezbędne rzeczy, udałem się do motelu. Parking był pełen drogich samochodów, a chwytając instrument i torbę, skierowałem się w stronę wejścia, gdzie powitał mnie konsjerż, informując, że osoba świętująca rocznicę wielokrotnie pytała o moje przybycie. Wchodząc na scenę, upewniłem się, że wszystko jest gotowe i jesteśmy gotowi rozpocząć występ. Gospodarz w modnym garniturze podszedł do mnie i zaczęliśmy nasz show zatytułowany Ricochet. Tak rozpoczął się nasz nowy rozdział w historii klubu epoki brązu. Tak więc wydarzenia rozwijały się szybko. Podczas rocznicy Pawła Juriewicza muzyka wypełniła salę, a Jubilee zaprosiło mnie, jako muzyka, do wzięcia udziału w uroczystości. Byłem zaskoczony, ponieważ nie spodziewałem się zobaczyć tutaj mojej żony. Paweł powiedział, że byli razem przez rok i oświadczył się jej. Spektakl był piękny, ale dla mnie stał się nieoczekiwanym i nieco szokującym momentem. Moje ręce jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Zaczęło grać muzykę i objąłem prowadzenie w piosence otem na cześć jubilata. W tym momencie Svetlana weszła do sali, prowadzona przez Pawła. Kiedy spojrzała w górę, zobaczyłem jej zdziwienie i konsternację. Odczuwałem mieszane emocje, obserwując, jak reaguje na to, co się dzieje. Jubileusz ogłosił swoje oświadczyny i podarował Swietłanie piękny pierścionek z diamentem. Goście klaskali, a Swietłana wzięła go do ręki. Ale jej spojrzenie było pełne pytań. Kontynuowałem śpiewanie piosenek, próbując ukryć emocje i rozważając kroki, które należy podjąć. We mnie uczucia były w konflikcie. Rozumiejąc, że robienie sceny na przyjęciu nie było tego warte, postanowiłem wytrzymać przedstawienie do końca. Czułem się jednak jak widz mojego własnego surrealistycznego dramatu. Oglądając Svetlanę, zdałem sobie również sprawę, że nieuchronnie będę musiał z nią porozmawiać po występie. W końcu, gdy skończyłem swój występ, ciszę w sali przerwały brawa, a ja poczułem ulgę.
Wiedząc, że nie mogę uniknąć rozmowy, wyszedłem na scenę. Jubilat podziękował nam i przedstawił nasz zespół Rykoszej. Spojrzałem na Swietłanę i nasze oczy się spotkały. Było oczywiste, że rozmowa była nieunikniona i że będzie to trudna dyskusja o tym, co dzieje się w jej życiu i moim. Sytuacja w rocznicę była dla mnie szokiem. Kiedy odkryłem, że moja żona, Swietłana, spotyka się z innym mężczyzną, był on ewidentnie jej towarzyszem, trzymał się blisko niej na każdym kroku. Po naszym występie, wśród oklasków i pakowania sprzętu, gospodarz wręczył mi kopertę z pieniędzmi i poinformował, że Paweł Urijewicz jest zadowolony i skontaktuje się ze mną. Cóż, to mało prawdopodobne, pomyślałem. Zarzucając gitarę na ramię i podchodząc do Swietłany, siedziała sama. Jej towarzysz był nieobecny, widział mnie. Opuściła wzrok. Prosili cię, żebyś to przekazała, powiedziałem, wrzucając obrączkę ślubną do jej kieliszka wypełnionego szampanem, po czym wyszedłem, chwyciłem torbę i skierowałem się w stronę samochodu. Podczas powrotu do domu silnik samochodu mruczał jak głodny kot z kwaśną śmietaną, gdy byłem w środku. Zimna pustka wypełniła bulgoczące emocje. Pytanie, jak mogła mnie ścigać? Po powrocie do domu odebrałem telefon od Dajmi, przyjaciela, który zasugerował, aby omówić to, co się dzieje i dowiedzieć się, jak iść dalej. Następnego ranka, decydując się na spotkanie z Bimą, zastanawiałem się, gdzie popełniłem błąd w związku, pomimo naszych trudności finansowych. Starałem się zapewnić Swietłanie wszystko, czego potrzebowała. Przypomnieliśmy sobie, jak Swietłana przekonała mnie do posiadania drugiego dziecka. Tylko po to, by dowiedzieć się, że była związana z innym mężczyzną. Telefon od Dajmi przerwał moje myśli. Bima! Głos mojej żony przywrócił mnie do rzeczywistości. Jesteś w domu. Postanowiłem milczeć. Cześć, Bima. Musimy porozmawiać. Czy mogę przyjść rano? Zaproponowałem, ale Swietłana już zaczęła krzyczeć. Wyłączyłem telefon i pogrążyłem się w rozmyślaniach nad tym, jak to wszystko się stało i dlaczego, szczerze mówiąc. Nie rozumiałem, czego jej brakowało, ponieważ nie było zaprzeczenia niczemu. Żyliśmy całkiem wygodnie, mimo ograniczonych zasobów. W tym momencie miałem silny ból głowy, a moje serce przestało walić. Po prostu grzmiało, od czasu do czasu opadając gdzieś w dół. W mojej głowie pojawiły się myśli, żeby zadzwonić do córki, ale zdałem sobie sprawę, że to nie był najlepszy moment. Czas mijał, robiło się późno. Postanowiłem nie przeszkadzać dziecku i poczekać do rana, tej nocy. Prawie nie spałem. Moje serce się gotowało. Przechodząc albo do gardła, albo do żołądka, myśl o wezwaniu karetki przeszła mi przez głowę, decydując, że mogę to znieść. Rano, około 9:00, usłyszałem kliknięcie drzwi wejściowych, zdając sobie sprawę, że przyjechała moja żona.
Rozumiem, że cała sytuacja okazała się okrutna, ale naprawdę się zakochałem. Moja nieruchoma żona zaczęła swój monolog, a uczucie, które mną zawładnęło, okazało się silniejsze. Słuchałem jej w milczeniu, gapiąc się przez okno, gdzie powoli padał śnieg, dość charakterystyczne zjawisko. Na początku marca wstałam, zamknęłam okno. Chwila naszej wspólnej przyszłości zniknęła dla mnie, nie mogłam nas widzieć razem. W pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że Swietłana stała się dla mnie obca i nieprzyjemna. Życie z kobietą, która się zmieniła i zdradziła, było niemal tak odrażające, jak lizanie popielniczki z niedopałkami papierosów innych ludzi, chociaż wiele zrobiłeś dla mnie i naszej rodziny. Doceniam to, ale nie mogę nic zrobić ze sobą. Swietłana kontynuowała swój monolog. Odnosiłam wrażenie, jakby te wyświechtane frazy wykuła na pamięć. Sweta, nie ma sensu tracić czasu na próżno. Zrozumiałam wszystko o miłości i że jest silniejsza od ciebie. Przerwałam jej wylew. Miałam pytanie. Co się stanie z Henią? Zabierzesz ją do nowego taty? Svetlana zamilkła, a potem spojrzała na mnie zupełnie żywo. Chciałabym, żeby Żenia została ze mną. Planujemy pojechać do Włoch z Paszą. On ma tam willę, a ona ma szkołę, przyjaciół tutaj. Nie chciałabym jej wyrywać z korzeniami. Niech skończy studia. Svetlana spuściła wzrok, unikając kontaktu wzrokowego. Rozwód odbył się szybko, bez zbędnych pytań. Gdy wychodziłem z sądu i zobaczyłem moją byłą żonę całującą swojego paszy i wsiadającą do samochodu, przyszła mi do głowy myśl, że w tym momencie tracę część swojej duszy. To było smutne. Żenia, bez okazywania zbyt wielu emocji, spokojnie przyjęła odejście matki do innego mężczyzny. Spodziewałem się histerii, łez lub jakichś skarg. Ale ona tylko spojrzała na mnie ze łzami w oczach i powiedziała: tato, proszę tylko o jedno. Zapamiętajmy to na całe życie. Nigdy jej nie wybaczmy. Tego samego wieczoru moja córka zebrała wszystkie rodzinne zdjęcia ze Swietłaną i wrzuciła je do sypu na śmieci. 2 lata później zdecydowałam się na radykalny krok. Rzuciłem pracę, aby całkowicie poświęcić się klubowi. Mój pomysł na klasyczny radziecki rock and roll sprawdził się w ciągu 6 miesięcy, a klub zaczął przynosić przyzwoite dochody. Zaprosiłem Nataszę, czarującą kobietę po 30 z nastawieniem biznesowym, aby została administratorką. Zaczęliśmy zapraszać znane zespoły rockowe z przeszłości. Ale pojawiła się trudność. Nasza sala była za mała dla wszystkich zainteresowanych. Decyzja zapadła niespodziewanie, aby kupić cały budynek, gdzie mieścił się klub. Zaciągnięcie pożyczki w banku i zainwestowanie środków zgromadzonych w ciągu 6 miesięcy. Zrealizowałem swój plan. Moja kolekcja starych gitar pojawiła się w klubie, tworząc odpowiednią atmosferę.
Zaplanowałem mieć biuro i jednopokojowe mieszkanie dla siebie na drugim piętrze. I postanowiłem oddać córce moje obecne mieszkanie. Wszystko zaczęło się układać. 3 miesiące później odnowiony Bronze Age Club otworzył swoje drzwi dla fanów radzieckiego rock and rolla vintage. Stopniowo ból zdrady mojej żony zaczął zanikać. I nadszedł moment, kiedy przestałem myśleć o Swietłanie, gdzie ona była. I to, co się z nią stało, już mnie nie obchodziło. W dzieciństwie starałem się znajdować przyjemność w małych rzeczach. Moja mama ubezpieczyła mnie na 500 rubli do czasu osiągnięcia pełnoletności. Kiedy nadszedł czas na ubezpieczenie, moja matka powiedziała, że mogę kupić cokolwiek chcę w danym momencie. Moim ukochanym marzeniem było grać w zespole. Niestety, nie miałem instrumentu. I nikt nie był szczególnie zainteresowany zabraniem gitarzysty bez gitary. Oczywiście marzyłem o gitarze z moją mamą. Poszliśmy do domu towarowego i tam kupiłem gitarę elektryczną z fabryki w Borysowie. Tak zaczęła się moja kariera muzyczna. Później miałem inne instrumenty, ale szczególną wagę przywiązywałem do mojej pierwszej gitary. Niestety z czasem zaginęła. I bezowocnie szukałem jej u rodziców. Pewnego dnia ojciec zadzwonił i powiedział, że w garażu jest stara gitara. Co ma z nią zrobić? Po pół godzinie byłem już u niego. I oto była moja pierwsza gitara, mojej mamy. Wróciłem do klubu, podłączyłem ją do wzmacniacza. I znów zabrzmiała. Jak głosi przysłowie, można spełnić także upragnione marzenie. Pierwszą gitarę umieściłem w biurze, aby stale przypominała mi o początkach mojej kariery muzycznej i młodości. Lato przyszło niezauważone. Żenia pojechała na obóz młodzieżowy na 2 tygodnie. A potem postanowiliśmy pojechać nad morze. Moja córka stała się atrakcyjną młodą damą. I wiele osób odwracało głowy, gdy spacerowaliśmy po mieście. Jako ojciec, oczywiście, sprawiało mi to przyjemność. Jednak w głębi duszy czułem zazdrość. Prawa natury są nieubłagane. Podczas gdy Żenia był nieobecny, przeprowadziłem się do klubu i cieszyłem się nowym miejscem zamieszkania. Wszystko szło dobrze. Natasza, administratorka, wykonywała świetną robotę. Zauważyłem jednak zmianę w jej nastawieniu do mnie. Rozwinęła poważne zainteresowanie moją osobowością. Widoczne w różnych aspektach. Po pierwsze, zaprzyjaźniła się z Henią. A moja córka zaczęła pojawiać się w klubie częściej, wchodząc w interakcję z Nataszą.
Rano delektowaliśmy się naturalną kawą z domowymi wypiekami. A później dowiedziałem się, że Natasza kupiła ekspres do kawy za własne pieniądze. W mojej diecie pojawiły się domowe kotlety. I błędnie wierzyłem, że nikt poza moją matką nie potrafi przyrządzać kotletów. Kotlety, którymi częstowała mnie Natasza, stały się prawdziwym kulinarnym arcydziełem. Czas mijał, ale tradycje zwycięskich mężczyzn pozostały niezmienne. Droga do ich serc prowadzi przez żołądek. A Natasza umiejętnie wykorzystała ten ponadczasowy kobiecy trik. Nie spieszyła się, nie narzucała swojego towarzystwa ani rozmów. Ale czułem się coraz bardziej wciągany w bagno stworzone przez Nataszę pewnego ciepłego letniego wieczoru. Zostałem w swoim biurze. Nie było potrzeby się spieszyć, ponieważ mieszkanie było zaledwie kilka metrów dalej. Planowałem delektować się ważnym momentem dla każdego mężczyzny. Nalałem sobie pół szklanki bursztynowego napoju i nagle przypomniałem sobie Swietłanę. Właśnie o niej pomyślałem. Jej obecne życie nie było dla mnie interesujące. Myśl minęła i natychmiast o niej zapomniałem. Zanim zdążyłem napić się whisky, mój telefon komórkowy dzwonił nieustannie. Będę szczery, miałem ochotę rzucić nim o ścianę. Ale powstrzymałem się i odebrałem telefon. Cześć. Po drugiej stronie zapadła cisza, ale słyszałam oddech. Cześć, mów. Bima, znajomy kobiecy głos. Svetlana, słucham. No dalej. Bima, nie rozłączaj się. Pilnie muszę się z tobą spotkać. Mogę przyjść. Głos Svetlani brzmiał łagodnie, błagalnie. Okej, chodź. Jestem w klubie. Najważniejsze, żeby nie było emocji. Rozłączyłem się. Moja była żona stała przede mną w całej swojej okazałości. Powściągliwa, ale niezwykle droga czerwona sukienka, pończochy, buty na wysokim obcasie, okulary zaparowane do połowy twarzy i ten oszałamiający strój dopełniał kapelusz. Swietłana okazała się modelką. Jak z kolorowych magazynów, ale coś na jej twarzy nie mówiło o szczęściu. Siedziała naprzeciwko mnie, pochylając głowę, wyrażając pokorę i uległość całym swoim wyglądem. Bima, rozumiem. Takie rzeczy są niewybaczalne. Ale błagam cię. Nie mija ani jeden dzień, żebym nie myślała o tobie. Oczy Svetlani napełniły się łzami. Zrobiłam coś strasznego. Zdradziłem cię. Nasze małżeństwo. Naszą córkę. Powiedziała mi, że wir namiętności w jej życiu był tylko chwilowy. Pasza, jej mąż, ulegając pokusie, znalazł nowy obiekt zainteresowania, znacznie młodszy od Swietłany. Przez jakiś czas Pasza dosłownie mieszkał między dwiema rodzinami, po czym zasugerował Swietłanie, aby opuściła ich wspólną przestrzeń życiową.
Było oczywiste, że hojnie wspierał finansowo swoją byłą dziewczynę. Ale radość Swietłany z tego powodu była tylko chwilowa. W jej życiu pojawił się nowy wielbiciel. Włoch. Właściciel stacji benzynowej. Może nie było to tak efektowne, ale w braku innych opcji. Namiętność rozgorzała zgodnie z zasadą każdego portu w czasie burzy. Swietłana była przekonana, że ten szalony romans będzie trwał wiecznie. I rzeczywiście, trwał cały miesiąc, aż do wyczerpania się finansów Swietłany. Jednak jej nastrój nie został zepsuty, ponieważ nawet stacja benzynowa przynosiła przyzwoity dochód. Ale tu pojawia się problem. Włoch najwyraźniej nie był skłonny wspierać rosyjskiej piękności własnym kosztem. Ci cudzoziemcy byli niezwykle skąpi. Po raz kolejny Swietłana została poproszona o opuszczenie mieszkania. I w tym momencie Swietłana z trudem przypomniała sobie, że ma męża i córkę, wcale nie obcych. Zebrała wystarczająco dużo pieniędzy na bilet. I przybyła tutaj z zamiarem ponownego spotkania się z rodziną. Ona mówiła dalej, a ja w milczeniu patrzyłem na kobietę, którą kiedyś kochałem. Bez wahania cynicznie mnie zdradziła. Kłamała przez cały rok, żyjąc podwójnym życiem ze swoim kochankiem. I nagle wymazała mnie i Schenię ze swojej codziennej rzeczywistości, odchodząc do innego mężczyzny. Teraz znów się pojawiła i chce do mnie wrócić. Przeprosiła, a jej usta pokryła jasna szminka. Wypowiadam te słowa jak słodkie wyznania, ale w moim odczuciu brzmiały jak cios. Czy ona naprawdę myśli, że uwierzę w jej oszukańcze historie? Słowa Żeniuj przyszły mi na myśl jako przypomnienie. Tato, proszę cię, zapamiętajmy to na zawsze. Nigdy jej nie wybaczaj. Przerwałem rozdzierający serce monolog Swietłany, wstrzymując rozmowę. Pożegnałem się z nią i wskazałem, że nie ma dla niej miejsca w moim życiu. Wyszła. Przycisnęła chusteczkę do oczu, a w moim biurze unosił się zapach jej perfum. Dopiłem whisky, założyłem kurtkę i ruszyłem do drzwi. Nadszedł czas otwarcia klubu, czas rock and rolla.